Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. I don't wanna stay with you just to have to leave. If it isn't meant to be, you'll still be here eternally. I don't wanna say goodbye, I have just arrived. If it isn't meant to be, you'll still be here eternally. I hope to make you my own before the train ride home. I hope to make you my own.
Günaydın, dzień dobry. Tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Dzisiejszy dzień zaczynam zdecydowanie lepiej. Ostatni film był bardzo emocjonalny. Nie było mi łatwo go nagrać, nie ukrywam, bo nie jest to łatwe tak się odtworzyć i mówić o tak osobistych sprawach publicznie. Ale bardzo się cieszę, że to zrobiłam, że ten film nagrałam, dlatego że poczułam ogromną ulgę.
Mogłam w końcu to wszystko z siebie wyrzucić, podzielić się tym z Wami, nie dusić tego więcej w sobie. I też później, oglądając to nagranie podczas montażu, mogłam też się trochę do tych moich uczuć, emocji zdystansować, popatrzeć na nie z boku. A później czytając Wasze komentarze, spojrzeć na to wszystko też z trochę innej perspektywy. I bardzo mi to pomogło. Dużo lepiej się czuję. I na tym chciałabym się skupić, żeby odzyskać tą radość dnia codziennego. I poczyniliśmy już w związku z tym pierwsze kroki. Zaczął się miesiąc Ramadan i ten miesiąc, jak już pewnie wiecie, kończą święta Ramazan Bayramı. I kupiliśmy już bilety, będziemy na te święta jechać do Burdur, do rodzinnego miasta Nuriego, żeby się spotkać z jego rodzinką, a zaraz później przyjedzie moja mama, więc nie mogę się już na to doczekać. Wiem, że na pewno taki czas z bliskimi bardzo nam pomoże i podniesie na duchu. Więc na tym się teraz skupiam, odliczam po prostu do tego dni. A w związku z tym, że zaczął się Ramadan i jest to nie tylko miesiąc postu dla muzułmanów, ale również miesiąc takiego wspierania innych w potrzebie, to na pewno też skupimy się na dalszej pomocy poszkodowanym, bo ważna jest teraz ta pomoc długofalowa. A jeżeli chodzi o sam Ramadan, to nie wiem, jak będą te ramadanowe vlogi w tym roku wyglądać, ale na pewno nie będą takie jak w latach poprzednich, dlatego że w tym roku Nuri nie pości ze względów zdrowotnych. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak post w Ramadanie wygląda, no to odsyłam Was do tych filmów z poprzednich lat. Wrzucę Wam playlistę ramadanową w przypiętym komentarzu. No ale są też inne tematy, myślę, że coś ramadanowego i tak w tym roku na kanale się pojawi. Ale jeżeli ten temat Was szczególnie interesuje, to ja bym chciała Was zaprosić na kanał Emilii. Kanał nazywa się Moja Turcja od Kuchni. Też Wam link wrzucę w przypiętym komentarzu. Dlatego, że Emilia jest polską Tatarką, muzułmanką, ma również męża Turka muzułmanina i oni co roku poszczą w Ramadanie, w tym roku również. I Emilia postanowiła w tym roku przez cały Ramadan nagrywać takie codzienne vlogi, żeby właśnie Wam pokazać, jak taka codzienność w Ramadanie w Turcji wygląda. Więc tam Was zapraszam, bo na pewno tam będzie dużo różnych informacji. A co się u nas pojawi, to zobaczymy. No a teraz, słuchajcie, zrobiła się ładna pogoda, wyszło słońce, chociaż się nie zapowiadało, bo rano było pochmurno, ale teraz jest bardzo ładnie, więc dopiję szybko tą herbatę, ogarnę się i pójdziemy razem na mały spacer po osiedlu, dlatego że muszę wejść do sklepu, bo brakuje mi parę rzeczy do obiadu, więc pójdziemy razem.
I tak będziemy dzisiaj kontynuować ten dzień. Będzie to po prostu taki zwykły vlog z mojej codzienności w Turcji. Lecimy. Ptaszki śpiewają. Słońce wyszło. Wiosenna pogoda w sam raz na spacer. Zobaczcie. Idzie wiosna. Już się pojawiają wszędzie pąki. Niedługo będą kwiaty. A tu osiedlowe piesie. Mieszkańcy tego bloku tutaj chyba je dokarmiają. Jest wysypana karma. Są maluchy i tam chyba mamusia. <laughs> Ojej, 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 oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> No dobrze, no dobrze, no dobrze. <laughs> Ajej. <laughs> No. Tutaj mają wysypane. Więc ktoś tu o nie dba. Pa, pa. <laughs> Pa, pa. Takie okrzyki. Akurat jest przerwa w szkole tutaj. Nuri na pewno teraz też ma takie hałasy. Tutaj otworzyli nam kolejny etap, nową część osiedla Toki. No, ładnie to wygląda. W trochę innym stylu bloki niż te nasze stare. Zastanawiacie się pewnie, czy taki rodzaj osiedla jest bezpieczny pod względem trzęsienia ziemi. I mogę Wam powiedzieć, że tak, Toki akurat tak. Więcej o tym osiedlu mówiłam Wam w filmie, w którym pokazywałam Wam mieszkanie, które wynajmujemy. Jeżeli tego filmu jeszcze nie widzieliście, to sobie tutaj zerknijcie. W każdym razie Toki to jest rodzaj osiedla budowanego przez rząd i faktycznie posiada ono wszelkie zabezpieczenia. Ta konstrukcja jest solidna i wyobraźcie sobie, że teraz po tym ogromnym trzęsieniu z 6 lutego, które objęło 11 prowincji w Turcji, okazało się, że we wszystkich tych prowincjach ani jeden blok typu Toki się nie zawalił. Więc to akurat bardzo podnosi mnie na duchu i daje mi takie poczucie bezpieczeństwa, że akurat na takim osiedlu mieszkamy.
O proszę. A tutaj akurat jedzie auto, które zbiera starocie. <laughs> I w ten sposób dotarliśmy do naszego osiedlowego marketu, który jest położony w piwnicy meczetu. Słyszę, że u góry akurat odbywa się modlitwa, a my idziemy na zakupy. Nie wiem, czy słyszycie. Naprawdę jest modlitwa u góry. No dobrze, ale my na zakupy. Hoş bulduk. 1 kilo kıyma alabilir miyim?
Kıyma orta yoksa az yağlı?
Orta. Ya da az yağlı, az yağlı olsun.
Az yağlı.
Aj, ale się chmurzy. Muszę się pospieszyć, żeby mnie deszcz nie złapał. Zobaczcie, tutaj na skraju osiedla są przygotowane kontenery. Ostatnio widziałam, jak je odnawiali, malowali. W tych kontenerach mieszkali poszkodowani w trzęsieniu ziemi, jakie miało miejsce tutaj w Erciş 11 lat temu. Teraz je odnawiają i zostaną te kontenery wysłane w region, który jest obecnie trzęsieniem ziemi objęty. Zobaczcie, tutaj są te, co przed chwilą Wam pokazywałam, już odnowione. A tutaj jeszcze tyle ich czeka. Przy okazji coś Wam pokażę. Zobaczcie, mamy tutaj w szafie przy wyjściu uszykowany plecak ewakuacyjny z najpotrzebniejszymi rzeczami. A jeszcze tutaj taką dodatkową małą apteczkę i taką samą mamy też w sypialni w razie czego. Pokażę Wam teraz szybko, co kupiłam, ile to kosztowało, żebyście wiedzieli, jakie są teraz ceny w Turcji w związku z inflacją. Ceny będę Wam podawać w lirach, ale jeśli chcecie wiedzieć, ile to jest w złotówkach, to mniej więcej przez 4 trzeba podzielić. Tutaj mamy napój Anadolu Sherbet, czy też Ramazan Sherbeti. To jest napój bardzo popularny w Ramadanie. Litr tego napoju, ten napój jest taki, bym powiedziała, korzenny, 20 lir.
Czerwona papryka 7,45, bakłażany 9, ziemniaki 13, 15 jajek od szczęśliwych kurek 47,50 i najdroższe mięso mielone wołowe. Zmielił mi je pan na miejscu z mięsa, które wybrałam, 230 lir. No dobrze, to zabieram się teraz za obiad. Dzisiaj na obiad będę robić coś w rodzaju anteptawa, chociaż trochę zmodyfikowaną wersję. Już sobie pokroiłam warzywa, zaraz Wam pokażę, co będę dalej z tym robić, ale jeżeli chcecie zobaczyć oryginalną <laughs> wersję tego przepisu, to mam film na kanale z tym daniem, tutaj Wam wrzucę link, a teraz Wam pokażę, w jakiej wersji dzisiaj to przygotowuję. Więc dzisiaj użyłam 3 ziemniaki, 3 czerwone papryki, 3 bakłażany. Tutaj mam 250 gramów mięsa mielonego wołowego, przyprawy, trochę oleju i takie puree z pomidorów. I teraz trzeba to wszystko połączyć. I teraz na 200 stopni do piekarnika, około godzinę myślę w piekarniku będzie. Obiad w piekarniku i będzie się piekł przez około godzinę i też mniej więcej jeszcze tyle czasu zostało, zanim Nuri wróci z pracy. Więc teraz przebiorę się z powrotem w coś wygodnego i usiądę chyba do montażu tego vloga. O, wciągnęło mnie to montowanie, ale obiad na pewno już jest gotowy, zaraz przyjdzie Nuri, więc trzeba coś zjeść. Ale powiem Wam, brakowało mi tego nagrywania takich zwykłych vlogów i montowania, więc czas do tego wrócić, bo daje mi to dużo radości i chyba Wam też.
Jestem.
A tobie smakuje?
I to jak?
W ogóle zwróćcie uwagę na tą koszulkę. Jak dzisiaj patriotycznie. <laughs>
No.
Smacznego.
Smacznego.
I tak zrobił nam się wieczór.
Tak. Co teraz?
Odpoczywanie.
No.
Bo oboje mieliśmy dzisiaj pracujący, męczący dzień.
Tak.
No to sobie coś włączymy teraz na Netflixie. Wypijemy coś ciepłego i będziemy już razem spędzać wieczór.
Nie odpocząć.
Więc tutaj kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym filmie. Görüşürüz!
Czekałem na to. Bywajcie.
<laughs> Oni też czekali chyba. <laughs>
Baby, don't move now. Baby, don't move.